Dzień dobry, cześć menadżerowie Speedway Managera. Witam w piękną niedzielę, mamy okres wakacyjny, co też zresztą widać po tym, że no, magazyn zrobimy dopiero na podsumowanie tego sezonu. Zresztą będziemy też myśleli o nowej formule magazynów, ale nie o tym dzisiaj. Zapowiadaliśmy niespodziankę na czacie, no i to też do niej właśnie chcę się w tym momencie odnieść. Słuchajcie, dwa słowa wstępu, zanim przejdę do tego, czym ta niespodzianka jest. A mianowicie, słuchajcie, są takie zmiany, które wiecie, że gdzieś nam się czasem nie udało ich wdrożyć, czasem nie do końca je zrealizowaliśmy, ale no nie mówiliśmy nigdy, że czegoś kompletnie nie wdrożymy i nigdy tego nie zrobimy. Albo bardzo rzadko się to zdarza. Natomiast są takie zmiany, które nam trochę ciążą, tak? Które wiemy, że byłyby dla Was dobre, oczekiwaliście ich, czy oczekujecie ich, a my czasem nie potrafiliśmy temu sprostać. No ale pojawiła się taka opcja, takie okienko właśnie przy okazji planów rozkmin dotyczących modułu meczowego, no, że możemy Wam zaprezentować zmianę, która polega na tym, że w trakcie meczu ligowego zawodów z cyklu turnieju par czy SGP będziemy mogli wybierać, słuchajcie, będziemy mogli wybierać motocykl dla zawodnika na dany bieg. No tu się tak złożyło, że Ipswich Harriers akurat wezwali mnie do sparingu. Pojedzie w najbliższym biegu Simons, a więc nie wiem, czy jeszcze zdążymy dokonać zmiany. Nie, już jest po tym biegu. Ale w kolejnym biegu pojedzie Amarat David i Mackenzie. Dajmy Davidowi, aby pojechał na klubowym silniku. O, Mackenzie też niech jedzie na klubowym silniku. Zobaczymy dla potwierdzenia, że ta zmiana funkcjonuje. Słuchajcie, jak funkcjonuje ta zmiana, a mianowicie możemy ją zrobić przed tym biegiem danym, natomiast od momentu jakby kliknięcia wyboru motocykla 80 sekund będzie ta zmiana trwała, czyli możemy zrobić to na przykład przed biegiem siódmym. Zaraz sobie to właściwie przetestujemy. Pewnie się bieg szósty zaraz rozpocznie. No właśnie, dobra, mamy odliczanie do biegu szóstego. W tym biegu David i Mackenzie powinni jechać na silnikach klubowych, ale ja mogę już w tym momencie, w kolejnym biegu pojedzie Doncaster, a więc jemu też w tym momencie wybiorę już w tym momencie silnik klubowy i Rio Owen również. Rio Owen również pojedzie na silniku klubowym, czyli będziemy mogli zrobić tam tuż przed następnym biegiem tą zmianę, aby ci zawodnicy właśnie na tych silnikach czy na tych motorach pojechali. No i zobaczmy, tak, Amarat David pojechał na klubowym, podobnie jak Abdullah Mackenzie również pojechał na klubowym. Czyli no, jak zaczyna się tutaj pewnie odliczanie do biegu siódmego, to już będziemy mogli sobie zaplanować, w jakich motocykli, na jakich silnikach pojadą zawodnicy w biegu ósmym. Poczekajmy jeszcze na to. Ja też dodam w międzyczasie, że sprawdzałem to w turnieju par. Na końcu tego filmu puszczę też takie krótkie nagranie właśnie z turnieju par.
gdzie też ta zmiana funkcjonowała. Generalnie rzecz biorąc, jaki bym silnik nie wybrał, jaki bym motocykl nie wybrał dla tego zawodnika, tak to będzie funkcjonowało. Słuchajcie, ten widok, który tutaj się wyświetla, on jest dokładnie tak samo widoczny na telefonie, więc tutaj dla graczy, którzy są mobilni, którzy korzystają z telefonów, nie będzie problemu. Naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Ok, no i mamy znowu Doncaster, Owen pojechali na klubowych. No i teraz jeszcze zobaczmy, czy z tym wyprzedzeniem, wprowadzając zmiany Shuraye Simonsa i Aimanda Fergusona, czy też ona tutaj zaskoczy. Natomiast słuchajcie, a więc tak, więc mamy tą zmianę. Wygląda na to, że wszystko działa nieźle, natomiast mam do Was ogromną prośbę, ponieważ w tym tygodniu ta wersja, ta zmiana weszła do UK, ona będzie tam testowana. Jeżeli będzie wszystko ok, to wdrażamy ją od 59 sezonu do wersji polskiej. Natomiast jeśli ktoś z Was ma konto w Speedway Manager UK, a jeśli nie ma, to może na ten tydzień nawet założyć. Prośba o to, abyście potestowali, posprawdzali, dali nam informację zwrotną, czy wszystko jest ok, ewentualnie zgłoście jakieś problemy, tudzież niedogodności, bo być może jeszcze zdążymy je wyeliminować. Co do zasady wydaje się, że wszystko funkcjonuje w porządku i nie powinno być z tym żadnego problemu, no ale wiem, że menadżerowie, właśnie do Was się zwracam, macie bardzo bystre oko, potraficie naprawdę wyłapać bardzo fajne rzeczy, no i dlatego też prośba o to, abyście nam zgłaszali na priv albo na support, jeżeli zauważycie, że coś takiego ma miejsce, czyli jest jakiś błąd. No dobra, no i mamy Ferguson, Simons pojechali na klubowych. A więc funkcjonuje, a więc działa. Oczywiście, słuchajcie, jeżeli nie dokonamy żadnego wyboru, no to tutaj się pewnie przekonamy w biegu następnym. Zawodnicy będą kierowali się tym samym schematem, jak to funkcjonowało po prostu do tej pory. Jeszcze do tego wrócimy. No więc reasumując, słuchajcie, mam nadzieję, że niespodzianka w miarę się udała, będzie ok. Testujemy to w wersji UK. Jeżeli wszystko będzie w porządku, wdrażamy do wersji polskiej od 59 sezonu. Jeśli macie jakieś pytania, najlepiej jakbyście kierowali je właśnie pod tym filmem, pod postem na Facebooku czy na YouTubie. Oczywiście dziękuję Wam za to, że nas oglądacie, za wszystkie Wasze lajki, udostępnienia. To naprawdę nam pomaga w rozwoju, więc jeszcze raz wielkie dzięki. No i życzę Wam udanego weekendu. Trzymajcie się, cześć.